Cześć! Dziś kolejna propozycja z makiem. Zapraszam na makowiec japoński, bardzo prosty do przygotowania. Zaczynam od zagotowania mleka. U mnie mleko kokosowe z masłem i doprowadzam do wrzenia. Dodaję mak, mieszam. W międzyczasie dodałam także erytrytol i przykrywam. Po ostudzeniu przekładam do miski, w której będę mieszała z pozostałymi składnikami. Dodaję starte na grubych oczkach jabłko, sok z cytryny i skórkę z pomarańczy, odrobina proszku do pieczenia, mieszam, dodaję żółtka, łączę z masą makową, mąki, bakalie, u mnie migdały tym razem, ale mogą być to dowolne orzechy, może suszone, garść suszonych owoców bez cukru. Dokładnie mieszam. Do białek dodaję odrobinę soli i ubijam do uzyskania piany gęstej. I dodaję do masy makowej i delikatnie mieszam. Jeśli ciasto okazałoby się zbyt rzadkie, można dodać troszeczkę więcej mąki, pięć, maksymalnie dziesięć gramów. I piekę przez około pięćdziesiąt minut. Teraz przygotuję polewę czekoladową. U mnie polewa z żelatyną. Bardzo polecam, ponieważ jest prosta, efektowna, ma fajny połysk, no i bardzo dobrze smakuje. Wszystkie składniki połączyłam, doprowadzam do wrzenia. Jeszcze tutaj dodałam łyżkę kakao, ponieważ moje było jakieś mało esencjonalne. Żelatynę rozpuściłam w przygotowanej zimnej wodzie, a teraz podgrzewam w kąpieli wodnej i taką dobrze rozpuszczoną żelatynę płynną dodaję do polewy. Dokładnie mieszam i polewę odstawiam, żeby ostygła i dopiero wtedy wylewam na ciasto. Rozprowadzam równomiernie.
Posypuję jeszcze skórką z pomarańczy, można posypać także orzechami. I gdy polewa już zastygnie, kroję. Naprawdę ten makowiec jest bardzo wilgotny. Jak widzieliście, prosty do przygotowania, można go zrobić w krótkim czasie i naprawdę smakuje bardzo dobrze. Jeżeli spodobała Wam się ta propozycja, jak zwykle czekam na Wasze łapki i komentarze i do następnego razu. Pa, pa!